Siemano widzowie, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj na szybko sobie przetestujemy nową pracę, bo właśnie weszła. Akurat tu wchodzę na serwer, widzę nową pracę, no to pewnie trzeba będzie coś nagrać. Także ja już tu nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Ale nawet jest na poziomy, bo widzę, że tutaj na czacie Gold piszą, na czacie Premium nie ma na razie poziomów. A, to jednak fejkują. O, leci ta nowa śmieciareczka, to będziemy ją śledzić, gdzie ma punkt. One są dość szybkie, nie? Albo i nie. Ze stówkę jedzie. To gdzieś tu powinno być, mi się wydaje. O, tam ktoś się bawi. Ona pojechała tu. Aha, to tam pewnie jest. Ale tu ludzi parkuje w ogóle. Ja pierdzielę. Dobra, tu się ustawiamy. Płatny pewnie cały zajęty, no. Zaraz zobaczymy, czy w ogóle jakaś będzie, bo tu widzę dużo osób stoi. Albo tam są wolne? Czy mi się wydaje? A tu są jeszcze. A nie mogę wsiąść. Jak rozpocząć tą pracę? Dobra, muszę coś tutaj ogarnąć, obczaić, jak to się zaczyna tą robotę. A zatrudnienie trzeba, dobra, przekazujemy dowód osobisty. Aktualny poziom pracy pierwszy. Następny poziom już wkrótce, czyli jednak będzie kolejny poziom. Dobra, przyjmij zlecenie. 2 minuty. Będziemy czekać. Tu co jest? Dzień dobry, skoro pan do mnie przyszedł, to zapewne nie chce pan pracować sam, może pan kontynuować pracę z wybraną przez siebie osobą, spełniając jednak kilka warunków. No to ładnie, tu można dwójkami pracować. Nie mam w tej chwili czasu ani bla bla bla. Dobra, lecimy na parking. Tu jest gdzie wyjście. Wyjście na plac. My lecimy na parking. O, jest i moja ciężarówka. Dobra. Co teraz? Odnajdź kosze na śmieci zaznaczone C na mapie. O kurde, ale ich tu jest. I cały SF i jeszcze Bayside. Trochę się przejedziemy. Panowie, kurde, tutaj sprawniej z tym ruchem. Aha, ja mam szkło, muszę pamiętać. Nie, papier mam. Naciśnij lewy przycisk myszy. I do komory, dobra. A ciekawe, co by było, jakbym pomieszał śmieci. No nie wiem, czy wszystkie punkty damy radę zapełnić, skoro mamy tylko 2000 kilo. To jest ile? 40 punktów, a tu jest chyba więcej na tej mapie, nie? Może jest 40. No i jak to jest? Aha, bo dwójkami to jeden prowadzi, a drugi odbiera śmieci. No to i tak trochę szybciej wyjdzie. Zawsze to jakaś pomoc, a pewnie zarobki są i tak tak samo, na równo podzielone dla obu panów. W sensie nawet takie same, jakie ja pewnie dostanę. Co robię w pojedynkę. No i tu się ciaśni trzeba teraz. Jedziemy tu, tylko żeby sobie nie zostawić, tak? Maksymalnie trzeba, o, podjechać, żeby potem wejść bez problemu. Mogłem jeszcze w sumie trochę cofnąć.
O, ej, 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 wracaj. Dobra, teraz jak tutaj. Tu jest przesrane chyba. No nawet nie gadajcie, że mam z tym pojemnikiem zapierdzielać tyle. Dobra, jak tu jest stromo. Powiem wam, że nie w tak trudnych warunkach się jeździło, tak? Ale to chyba rozsądniej będzie po prostu naokoło. Ale oczywiście to, że rozsądniej tak będzie, nie znaczy, że ja tak postąpię, nie? No i co by się nie udało. Gorzej będzie z wyjazdem. Chociaż ja już tu widzę trzy drogi nawet. Jakby trzeba było, zrobiłbym sobie kolejną. No nie pierdziel, że to tak daleko tam jest. A nie, to jest tam na dole. Kurde. Patrzcie tego wariata, on myśli, że to tam jest i wjeżdża. <laughs> Ładnie. <laughs> Dawaj, ładuj. I co wam mogę jeszcze powiedzieć? Mogę wam dać radę. Jeżeli macie jakieś takie punkty na skraju mapy, że musicie lala, że musicie zapierdzielać po ten kosz nie wiadomo gdzie i ile iść, to lepiej go odpuścić, bo teraz widzę, że tych punktów przynajmniej u mnie jest trochę więcej niż zapełnienia. Także lepiej sobie te niektóre odpuścić, a nie jak ja na siłę po niektóre śmietniki zapierdzielałem. No, i to będzie ostatni śmietniczek. I zobaczymy, czy te punkty znikną, czy ja mogę przeładować tą ciężarówkę też. Żebym coś nie zepsuł, bo jak ta robota się pójdzie palić, to będzie mi przykro. Ale powinien wyskoczyć komunikat, żeby już to odstawić. Aby opróżnić śmieciarkę, wróć do sortowni odpadów. No właśnie. Chyba oni nie będą mi kazali wracać po tę resztę śmieci, bo ho, ho, się zdenerwuję. Te punkty się odznaczają po prostu, ale mi zapełnienia nie dodaje. Dobra, to chyba nie trzeba będzie po to wracać. I bardzo dobrze. Pozdro mordo, pozdrawiam serdecznie. Tutaj możemy wjechać na wagę. Trzeba zgasić pewnie silnik, zaciągnąć ręczny. Witam, chciałbym zważyć ciężarówkę. Po nic innego byś do mnie nie przychodził. Dobra, bla bla bla. Szybko kasę dawaj, a nie. Opróżnianie ciężarówki, czekaj. Ale animacja kozacka. Patrzcie to.
I co teraz? Dobra, z księgową trzeba porozmawiać. No to niech tutaj sobie stoi. Ale tutaj jest dokładne wszystko. Macie no tutaj poprawne. Stan pojazdu, czas prowadzenia, opróżnionych kubów, wypłata w gotówce, przelew na konto. No i fajnie. Ile dostaliśmy? 1920. No, tak myślałem, że koło dwóch koła dostaniemy. I jak? Wymagania do kolejnego poziomu. Ile to jest? No chyba żartują. Milion life pointsów? Punkty pracy 2000. No i dobra, możemy kontynuować pracę. Albo zakończyć. No to dobra, kończymy. Jeszcze pewnie nie ma tych kolejnych poziomów. Dobra, ja tu jeszcze jakiejś ładnej cyknę fotę na miniaturę, co wy na to? O, proszę bardzo. No kurwa, mi wszedł akurat w ten kadr. No to ta będzie gwiazdą jednak. Pyk. Patrz, znowu mi przebiegli i <laughs> nie zrobiłem. Cyk, dobra. No i no to by było na tyle. Ja tutaj już uciekam, żeby mnie nie zabili po drodze. Mam nadzieję, że jeszcze tam mi jesterek stoi, a nie, że ktoś już go ukradł na parking policyjny. I pewnie się widzimy w kolejnych filmach. No, tak jak myślałem, ani jednej fury tu nie zostawili. Przykre. Następnym razem będę tutaj gościowi parkował na posesji i tyle.